dziesięć sekund milczenia na początek. Bo oczywiście wbrew wszystkim narracjom temat patrole obywatelskie. Wiemy, co się stało w Śremie. Ja, no, po prostu po co nagrywać film o czymś i komentować coś, co było nieuniknione. No chcieliście, to macie. O co, o co chodzi? A teraz patrole obywatelskie. I mamy z jednej strony o, faszyzm, rasizm, fotomontaż. Tak nie wolno. Z drugiej strony mamy o, Polacy się budzą. To jest łabędzi śpiew przed upadkiem. I powiem szczerze, że tak naprawdę te, te całe zjawisko to jest na zasadzie takiej, że ktoś tam skrzyknął, udostępnia i nie chodzi o żadne bezpieczeństwo, chodzi o tak zwany fame, czyli wyświetlenia, sławę i tak dalej, bo tak jesteśmy już ukształtowani. Bo takie rzeczy robi się po cichu, bo wiemy, jaka jest władza i co się dzieje. Z jednej strony mamy coś takiego. Patrole obywatelskie. Rządzi Platforma Obywatelska, która powinna obywatelskie inicjatywy wspierać i szanować. Na jaka jest zapowiedź policji? Legitymowanie, badanie, yy, monitorowanie owych spacerków i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli powiedzmy sobie prawdę, zastraszanie. Wy macie być taki komunikat, wy macie być pod ludźmi, was można mordować, tutaj obca Herrenrasse przyjeżdża na nasze zaproszenie, żeby wami rządzić, a wy macie być bydłem. Zapomnijcie o godności, zapomnijcie o tym, żeby się bronić. Dlatego twierdzę, że to jest właśnie na zasadzie fejmu, bo każdy człowiek przeciętnie inteligentny, wiedząc, jakie są uwarunkowania polityczne, robiąc taki patrol faktycznie, czy spacer, nie rozgłasza tego.
Bo wtedy, tak powiem wam szczerze, on może najwyżej poinformować policję, my tutaj będziemy patrolować, wiecie, rozumiecie. I wtedy powiem wam, ten miejscowy komendant by powiedział, dobrze chłopcy, weźmy jakiś tam kontakt, w razie czego od razu nas wzywajcie, w razie czego dokonajcie obywatelskiego zatrzymania. By było cicho i to by było skuteczne. A co się dzieje, gdy to w mediach pompa, idziemy z bębnami, bijemy. No wtedy władza mówi, wydaje do takiego komendanta polecenie, ej ty, spacyfikuj to, weź ich spisuj, weź ich zastrasz. Te bydło ludzkie wychodzi. I ten komendant, który pewnie w pełni popiera te spacerki, jest do tego zmuszony. Oczywiście jak to będzie wykonywał, to jest inna sprawa. Te polecenia, ale on będzie je miał i będzie z tego rozliczany. Bo chodzi właśnie o zastraszenie. Także ja właśnie przez tą pompę, przez to rozgłaszanie tegoż um, byłem, jestem bardzo sceptyczny, że to będzie, wiecie, jest takie coś. Wychodzi taki spacer. Policja ich spisuje. No i pierwsza rzecz, że zaczynają obserwować tych ludzi, kto jest prowodyrem. No i wtedy zaczyna się tak zwane nękanie. No bo zawsze tak jest, że wiecie, jest jakaś grupa ludzi, gdzie ktoś ma jakiś autorytet, tak zwany przewodnik stada i on tych ludzi organizuje. No i ten człowiek będzie wzywany, dlaczego to organizowaliście, czy to ma tendencje rasistowskie, bla, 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 bla. Będzie czyste nękanie. Jeżeli taka osoba będzie, można znaleźć na nią haki, to się znajdzie. I to będzie po prostu duszone w zarodku. Po to są te spisywane. I najbardziej mnie śmieszy właśnie to, że partia, która głosi w swojej, e, no można powiedzieć, nazwie, jako takiej deklaracji obywatelskie, pierwsza rzecz to zwalcza wszystko, co obywatelskie. Nawet przecież w prawie mamy tak zwane zatrzymanie obywatelskie i pewne uprawnienia obywatela, który nawet obowiązki, które on jest, ma możliwość lub jest zmuszony, jeżeli to jest obowiązek, czynić w razie zobaczenia przestępstwa albo by przestępstwu przeciwdziałać. No ale to jest wszystko, wiecie, na zasadzie podludzie. Czyli niepigmentododatni Europejczycy mają być sprowadzeni do roli bydła bezwolnego, zastraszonego. Nie wiem, czy to prawda. Podobnież sprawcy owych wypadków w Śremie zostali tam zatrzymani i przesiedleni do jakiejś wsi, by byli bezpieczni. Taki kolejny aspekt, to oni mają być bezpieczni. Polacy? Jacy Polacy? O czym wy mówicie? Następna rzecz, że to jest właśnie taki aspekt takiego łabędziego śpiewu. Jak u nas to szybko idzie. Bo podobne zjawiska obserwowaliśmy w państwach, nazwijmy to zachodniej Europy, gdzie to li po właśnie na bazie tego dwa tysiące piętnastego zaczęła być fala przestępstw i tym podobne sprawy. Wtedy, pamiętam, Norwegia, Szwecja, Finlandia, też Niemcy, był taki ruch Synowie Odyna. Gdzie on dziś jest? Nie ma. Musimy zrozumieć jedną rzecz. Niepigmentododatni Europejczycy są dyskryminowani, łojeni w podatkach, muszą na siebie pracować, nie mają żadnej pomocy państwa w odróżnieniu od Herrenrasse pigmentododatniej, więc mają swoje sprawy. Takie, nazwijmy to, organizacje zaczynają działać jako taki oddolny ruch sprzeciwu wobec tej polityki, ale zostają od razu medialnie, nazwijmy to, atakowane, wyzywane od właśnie nazi, rasiści i tym podobne sprawy. W tym momencie wszystkie środowiska antyeuropejsko-nazistowskie, które chcą, czyli lewackie, które chcą z Europejczyków niepigmentododatnich uczynić pod ludzi i stworzyć nową Herrenrassę, występują przeciwko temu, protestują. Tak jak w tym przypadku. Prowodyrzy właśnie takich, nazwijmy to, regionalnych komórek są zastraszani, wzywani na policję, a kiedy macie zamiar spacerować? A czy nie macie przy sobie niebezpiecznych narzędzi? Tak.
Z czasem ten oddolny ruch umiera. Ludzie widzą jego bezsens, bo pracują, wracają zmęczeni z pracy, idą na jakiś spacer. W tym momencie jest takie coś, że zamiast jeszcze dostać pomoc, to przyjeżdża radiowóz, są zwijani, żeby ich spisywać, sprawdzać, dwie, trzy godziny spędzają na komisariacie i wracają o pierwszej, drugiej w nocy do domu i muszą wstać o szóstej do pracy. Zniechęcenie, zmęczenie. Tak to działa. Także nie tyle nie jestem entuzjastą, czyli ja, ale bardzo patrzę się sceptycznie na ten ruch. Z drugiej strony można by powiedzieć, że zobaczmy, że te wszystkie ruchy zyskują poparcie, nazwijmy to społeczne, ale to w żaden sposób nie przekłada się na poparcie jakieś polityczne dla jakichś partii, które sprzeciwiają się tej polityce. To jest bardzo ciekawe. To jest już, jakby to powiedzieć, takie zjawisko kuriozalne, że jeżeli rozmawia z ludźmi takimi normalnymi, oni o, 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 są przeciw temu, oni widzą to, ale jednocześnie przychodzą wybory i oni głosują wbrew temu, co generalnie deklarują. No cóż, tak działa propaganda. Oni wierzą. Właśnie, oni wierzą. Wierzą w obietnice, wierzą w zapewnienia, a nie mają, a rezygnują z empirii, rezygnują z doświadczenia, że to, co doświadczyli, to, co jest faktem, jest odrzucane. I to widzimy na przykładzie na przykład e, partii PiS w Polsce, gdzie to Li szła do władzy w, w trakcie tego kryzysu migracyjnego. Nie migrantom, nie tego. I na zasadzie, kurczę, tego zaczęła sprowadzać, ile, ile ich wlezie. No i czy ktoś wyciągnął z tego wnioski? Nie, to jest partia propolska. I dziś mamy to samo. I na przykład niekiedy jest takie coś, wystąpienie takiego posła właśnie PiSu, który mówi coś wręcz przeciwnego niż oni robili. Ale ludzie chcą w to wierzyć i odrzucają doświadczenie empiryczne. Odrzucają to, co było faktem. Oni chcą wierzyć w obietnicę.
No a potem mówią, jak nas oszukali. I powiem wam szczerze, nie. Oni was nie oszukali. To wy się oszukujecie. Bo oszukać można raz. Ale jeżeli oszust, który was okłamał, dokonuje tego drugi raz, to już jest wasza wina.